No i zaczynamy teścik kolejny. Zraszacz zadychacza. Dwa elementy przychodzą. Skręcamy. I w zasadzie to jest tyle, jeżeli chodzi o pokazywanie. Na pewno trochę jedno kółeczko lata, <laughs> drugie stoi sztywno. No ale dycha, nie? Także za dyszkę to też nie oczekujemy cudów. Tak to się prezentuje. Wcale nie jakoś tandetnie. Jest to model taki o tutaj TG64387 Martom. Naprawdę nie wygląda to jakoś tam tandetnie. Szybko złączka, nawet z uszczelką gumową. Także no co, no nie pozostaje nam chyba nic innego jak iść, podłączyć i zobaczyć, jak to daje. Kochani, z całą stanowczością jest to bardzo dobrze wydany pieniądz. No sprawdza się no, rewelacyjnie i chyba jeszcze nie mieliśmy tak dobrego opryskiwacza, zwłaszcza za taką cenę. Chodzi pięknie. Zobaczymy, jak to długo pochodzi u nas, bo u nas będzie bardzo długo włączany, bardzo często i namiętnie. Także też zdamy relację przy dłuższym użytkowaniu. Ale wszystko wygląda na to, że działa naprawdę wyśmienicie. Wręcz naprawdę rewelacyjnie. Jestem no, bardzo mile zaskoczony. Jestem ciekawy, co Sylwia powie na ten temat. Niech ona też to przetestuje po swojemu. Z mojej strony, no kurde, dycha na 10 na 10, no polecam bardzo. Ale mówię, jeszcze zobaczymy, pobawimy się trochę, popracujemy nim i damy znać, jak to się sprawdza przy dłuższym użytkowaniu.
Kolejny raz ja i obiecuję, że to już jest ostatni spryskiwacz, opryskiwacz, który będę pokazywała. Najciekawszy, w sensie taki troszeczkę inny, zostawiłam na koniec. Dlaczego troszeczkę inny? Już go sobie zamontowałam. Troszeczkę inny, ponieważ nie ma szpikulca pod spodem, żeby go wbić, nie stoi w miejscu, jest na kółeczkach. Czyli zamontowałam go sobie wcześniej, żeby Wam pokazać, że w momencie, kiedy stwierdzimy, że nie w tym miejscu już nie chcemy, żeby podlewało, to nie musimy lecieć, wyłączać wody, żeby go przestawić, przemontować, że użyję takiego słowa w inne miejsce, tylko możemy pociągnąć za wąż i go po prostu przesunąć. Zauważyłam też już minus tego spryskiwacza, mianowicie jest on bardzo leciutki, czyli przekręci się wąż, przewraca się spryskiwacz. Chociaż myślę, że jak będzie leciała woda, to ciśnienie wody sprawi, że on będzie stabilny.
i nie będzie się przewracał. No dobra, to idę włączyć wodę i zobaczymy, jak to jest z jego przesuwaniem, bo myślę, że zasada działania jest na takiej samej zasadzie jak ten poprzedni obrotowy ze szpikulcem. Czyli to się obraca, zasięg jest w miarę duży i wysoki, a dodatkowo można przemieścić w inne miejsce bez wyłączania wody. Aż jestem ciekawa. Zasięg w miarę. Kręci się. Sięga daleko, leci do góry, leci na boki. Nie tworzą się kałuże, także jest git. Przemknę sobie gdzieś boczkiem. O! Przemknęłam sobie boczkiem w tą stronę, ponieważ chcę Wam pokazać, czy faktycznie jest tak, że ja go mogę sobie przesunąć bez problemu, kiedy znudzi mi się w jednym miejscu. No mogę. O, przesuwam do siebie, także się wlewam. Także w jednym miejscu stwierdziliśmy koniec podlewania. Ciągniemy za wąż, przesuwamy go w inne miejsce. Rewelacja. Nie wiem, ile to cudeńko kosztowało, ale powiem Wam tak, dla mnie ten wygrywa. Także jest wart swojej ceny, daję 10 na 10 i myślę, że ten będzie u mnie najczęściej używany. Tak jak mówiłam wcześniej, koniec spryskiwaczy. Do zobaczenia w kolejnych innych odcinkach.